Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy, to zagrajmy w Wiedźmina 2.
O co chodzi?
Słyszałem, jak wołałeś Odrina.
No i co z tego?
Pół obozu go szuka.
Bo się gdzieś zapodział. Odrin jest porządny chłop. Potrafi wypić 6 kwaterek gorzały za jednym zamachem. <laughs>
Chętnie bym mu postawił ćwiartkę. Jak on wygląda?
No, normalnie jak każdy żołnierz, tylko się zatacza. Odrin!
No, szukać Odrina.
Gdzie jesteś?
Dobra, i tak się nie zajmiemy Odrinem, tylko zajmiemy się siostrzyczkami.
Jesteś!
No leć. Gdzie on jest? Tutaj jest. Tak, on chciał wejść tam, ale mu nie pozwolili i go pobili.
Wszystko w porządku?
Lepiej stąd odejdź. Stary Maverick nie jest dobrym kompanem. Chyba że lubisz sobie z kogoś poszydzić.
Widziałem, co się stało. O co poszło?
Mam większe problemy na głowie, niźli przejmować się obozową hołotą. Koszmarne sny stały się jawą i są niebezpieczne.
Ta, wiem coś o tym. Opowiedz mi.
Jednej nocy wybrałem się na plażę. Siedziałem tak, gapiłem się w gwiazdy i musiałem przysnąć. Wtedy zaczął się sen. Śniłem o mojej ukochanej ptaszynie. Jej piersi były takie miękkie, jej głos taki delikatny. Widziałem ją i słyszałem, jakby była obok. I nagle jej głos zmienił się w przerażający charkot. Zamarłem. Otworzyłem oczy, ale zjawa nie zniknęła. I nie przestała mówić. Lewitowała nade mną, wyciągając po mnie łapy. Biło od niej trupim chłodem. I wtedy to się stało.
Co?
Nigdy nie byłem tchórzem. Wyróżniłem się w niejednej bitwie, ale co innego człowieka, co innego upiór. No, co tu dużo gadać. No, ze strachu zesrałem się w gacie. Od tamtego czasu wołają na mnie obesraniec. No, szydzą.
Nie zauważyłem, żeby z ciebie szydzili. No, może oprócz tych dwóch opitych mord.
Toś kiepsko patrzył. Stałem się pośmiewiskiem całego obozu.
Po co poszedłeś na plażę?
Tam jest dom, w którym zatrzymaliśmy się podczas poprzedniej wyprawy Henselta. Mój oddział wypatrywał, czy siły Demawenda nie próbują sforsować rzeki. Ach, chciałem powspominać dawne czasy.
Czyli brałeś udział w kampanii sprzed 3 lat.
Czy brałem udział? Ledwo uszedłem z życiem. Uratowała mnie Liwa, burdelowy medyk. Chcesz dowiedzieć się więcej? To gadaj z nią. O obozie wie wszystko.
Pamiętasz, o jakiej porze nawiedziła cię zjawa?
Na plażę dotarłem po mojej warcie, więc musiało być z godzinę przed północą. Nie wiem, ile spałem, ale gdy dobiegałem do obozu, na wschodzie zaczynało dnieć.
Rozprawię się z tą zjawą, ale usługi Wiedźmina są kosztowne.
Mój żołd nie jest wysoki. Mam tylko chudą żołnierską sakiewkę i trochę tytoniu. Może być?
Niech będzie.
Okej. Gdzie będzie ta Livia? To jest kwadratowa moneta? Tak. Ej! To jest symbol Wiedźmina. Znaczy tego, wiedźmińskiego wilka. Fajne. Mapa. Mapo, gdzie jesteś? Mapa. Okej. Siostrzyczki. Aha, to tak mi to dużo mówi. Dobra, co tu jest? To jest karczma, tak? Też jest karczma. To jest chyba pole bitwy. Tu będą te... Tu pojady, czy jak tam było? Okej, chodźmy tutaj. W tę stronę. Burdelo. Mogę wyjść tędy? Nie.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca.
Odryn!
Krwawej komety.
A ty czego chcesz? Z trzeźwym nie gadam.
Nie, dobra zasada.
Postawię ci kolejkę.
No dobrze. O czym chcesz gadać?
Detmold mnie wezwał.
Ożeż, kurwa.
Co jest?
Do siedziby Detmolda, mówię, trudno wejść, ale wyjść to się nie da.
Nie jestem pijany, trafię do drzwi.
Nie gadałbyś tak, jakbyś widział ludzi z połamanymi gnatami, wyłupionymi ślepiami, albo tak ogłupiałych, że własnej matki nie rozpoznawali. Własnej matki! Torturuje każdego, kto się choć ciutkę naraził. Powiadają, że to przez niego Henselt spalił Sabrinę. Źle się dzieje, że Detmold u króla taki mocny. Oj, źle.
Póki płacą żołd, póty mogę tu siedzieć.
A ty
Wołałeś jakiegoś Odrina.
No, wołałem. Szukam go, to i wołałem. Nie podoba ci się coś?
Znałem kiedyś jednego Odrina.
To na pewno nie ten.
Ta? A skąd wiesz?
Odrin by się z tobą nie zadawał. To jest bardzo równy chłop. Picie bez niego jest jak chędożenie bez baby. <laughs> Odrin!
Niezła pomoc.
Odrin! Odrin!
Myślałam, że Odrin tutaj gdzieś jest i sobie chrapie. Okej.
Wiedźminie, uganiasz się po wertepach za potworami. Jak spotkasz dwóch wojaków, powiedz im, że jak nie wrócą na apel, to im nogi z życi powyrywam.
Co oni tam robią?
Co i róż jakiś jełop wymyka się z obozu i zapuszcza w wąwozy.
Być może już nie wrócą.
Wszystko jest możliwe. Ale mam nadzieję, że zwyczajnie się pochlali i śpią gdzieś w krzakach.
Zobaczymy, może na nich trafię.
Powodzenia, równy z siebie chłop. Aha, jak ci się uda, nagroda cię nie minie.
Dobrze wiedzieć.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Nie chcę robić tego zadania. Dlaczego gra mi zawsze przełącza zadania? I dlaczego nie mogę sobie trafić w
No Znowu kamień.
odpowiedni przełącznik? Nawet nie zamierzam z nim gadać i się dowiadywać, o co mu chodzi. Okej, tam jest ten obóz, tak? Zapisz grę.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
O, Jaskier.
Za patrzenie też się płaci.
Wielka polityka. Cóż nam... Książę z bajki to ty nie jesteś.
Obsłuż się sam, gołodupcu.
Ty jesteś Liwa?
Jeśli przyszedłeś po maść, to ustaw się w kolejce.
Podobno byłaś tu w czasie poprzedniej wyprawy Henselta.
I co z tego?
Mam do ciebie kilka pytań.
Byle szybko, bo na tę maść czeka połowa szlachty Henselta. Wszyscy z tęsknoty za małżonkami zaczęli sikać krwią.
Wąwozy wokół obozu nie wyglądają na dzieła natury.
To dowód, jak potężną siłą dysponują czarodziejki. Ogniste kule Sabriny zryły okolice wiele mil od pola bitwy.
Wielu przeżyło bitwę sprzed 3 lat.
Zaledwie garstka. Reszta po prostu wyparowała. Ci, którzy mieli siłę chodzić, wlekli tych, którzy nie mieli. To było potworne. Razem z dziewczętami przez 3 dni opatrywałyśmy rannych.
Interesuje mnie ta wieża.
Resztki posiadłości złupionej dawno temu. Mówią, że to wieża rozpusty, odkąd Madame Carol rozbiła obóz u jej podnóża. 3 lata temu mieszkała tam rodzina Malgeta, znachora. Gdy pomagał opatrywać rannych, ktoś wymordował jego dzieci. Malget nie umiał się pogodzić z tragedią i rzucił się do rzeki. Dzieci pochowano za domem. Groby pewnie dalej tam są.
Okej.
Dzięki, więcej nie przeszkadzam.
Fajno. Tajemniczy kupiec. Pohandlujmy. Masz coś ciekawego? Cieniokost. Okej. Aha, to jestem ja, dobra. Fajnie wiedzieć. Uuu. Ta, którą sobie zrobię, jest lepsza. Wow. Nie mam pieniędzy, ale miecz zajebisty. Może do niego wpadnę kiedyś.
To trolle tu żyją?
Ano żyją. Tak po prostu?
Chodźmy tam.
Co w tym dziwnego?
Na ten klif. Która jest godzina?
Gdzie indziej żyją ośluzgi, utopce, a tu trole.
Jest południe. Jeszcze się tam nie udawajmy, nie marnujmy dnia.
Mostów nie budują?
Zamiast tego... Teoria spisku. Tak, świszcząca Zośka. Zajmijmy się tutaj
Wśród skał siedzą, kto by tam łaził?
tym burdelem.
A myta nie zbierają, bo kiedyś starosta wywiódł je w pole. Powiedział, że on im myta.
Wynajęli Wiedźmina?
Proszę, proszę, Wiedźmin. Dziewczyny, szykujcie się! Czego chcesz, przystojny kawalerze?
Chciałem pogadać.
Możemy rozmawiać, ale będzie cię to kosztowało jak zachędożenie.
Nie będę płacił za rozmowę.
Nie mam pieniędzy.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Czego chcesz?
Zaraz, zaraz, sekunda.
Może innym razem.
Zapiszmy.
Proszę, proszę, czego chcesz?
Potrzebuję dziwki.
Tego towaru ci u nas dostatek. Ale zanim którąś wybierzesz, najpierw musisz pokazać pieniądze. <laughs> Mam swoje zasady. Oto moje dziewczynki. Wybieraj białowłosy.
Niunia. Wielki cyc. Głęboka alerta, no dobra.
Dużo dobrego słyszałem o świszczącej Zośce.
Jest do twojej dyspozycji. <laughs> Głupie żołdactwo wymyśliło to przezwisko mojej najładniejszej dziewczynie. Zośka, ogarnij się, Wiedźmin nadchodzi. Zapraszam.
Wiedźmin nadchodzi. Gdzie jest ta Zośka?
Ja jestem z podpórek, z włości lawaletów w Temerii. Zbieg, co?
To ona? Tak.
Czego pragniesz, mój bohaterze?
A.
Chcę, żeby twój uśmiech rozwarł dla mnie bramę raju.
Chodź za mną.
No to was zaskoczę, bo ja przyjechałam z Nilfgaardu.
Okej. Uuu, jak fajnie. Wejdziesz tam? A. Zeskocz. Ja bym bardzo chciała zapisać, tak. Dziękuję. Dlaczego bym bardzo chciała zapisać?
Vinson Trout. Niełatwo cię znaleźć.
Jesteś sam. Błąd, Wiedźminie.
Zobaczymy.
Nikt mnie nie pokona w pojedynku, póki mam na sobie pancerz Seltkirka.
Nie wiedziałem, że masz pancerz Seltkirka. To zmienia postać rzeczy.
Jeżeli myślisz, że cię wypuścimy albo wykręcisz się czarcią magią...
Nigdzie się nie wybieram. Wystarczy, że oddasz mi kolczugę, a zapomnę o świszczącej Zośce i waszym spisku. Wiem już wszystko, co chciałem wiedzieć o monetach.
Jesteś psem gończym Detmolda. Nie ufam ci.
A ktoś ci każe? Potrzebuję kolczugi, nic więcej mnie nie interesuje.
Mam ją zdjąć.
I oddać.
A ty sobie pójdziesz.
I wszystko dobrze się skończy.
Wolę inną bajeczkę. Zabiję cię, zabiorę twoje miecze i złoto, a bogowie ześlą na mnie dobry los za pozbycie się plugawego mutanta. Zdychaj!
Okej. Wczytuję właśnie teraz, to nic się nie stało, nic się nie zacięło, nic się nie wyłączyło. Mogłam się domyślić, że będzie tutaj walka. Ale dobra. Gawron, jaskółka, standardowo. Co mi daje wilga? Proszę, trucizna, podpalenie i krwawienie. To mi wystarczy, jeszcze posmarujemy miecz tym smarem. Będzie w porządku.
Mhm. 10% dłuższe działanie eliksirów. Ja właśnie wczytałam, debil. Tak. Jeszcze raz medytuj. Alchemia. Nie alchemia, picie eliksirów. Gawron, jaskółka. Wypij. Mogę to przeklikać? Nie mogę. Musi się wysmarować i pociapać. Okej. Damy sobie to. Obrażenia zadawane ludziom. Tak. Okej. Teraz zapisz. I wchodzimy.
Vinson...
Nikt.
Nie wiedziałem, że...
Okej.
Jeżeli my...
Wystarczy...
Jesteś...
A ktoś ci...
Mam ją zdjąć.
I od...
A ty...
I wszystko.
Wolę...
Nogi ci z życi powyrywam!
Mogę się obraniać ze wszystkich stron. Dobra.
Nogi ci z życi powyrywam!
Może go odblokuj. Okej.
Nogi ci z życi powyrywam!
Nie uciekł. Chciałam, żebyś uciekł. Dobrze by było, żebyś uciekł, ale niestety nie uciekł. <sighs> Spróbujmy jeszcze raz. Powinnam częściej używać znaków.
Vince...
Nikt.
Nie wiedziałem.
Jeżeli...
Wystarczy...
Jesteś...
A ktoś ci...
Mam ją zdjąć.
I od...
A ty...
I wszystko.
Wolę...
Zmieńmy sobie na Queen.
Nogi ci z życi powyrywam!
Skupmy się na nim. Okej, okej, okej. Dobra. Wycofajmy się tutaj. I jeszcze raz. Dobra.
Co i tam trzymają, że tak syczy? Dobra, dobra, wycofaj się! Uhuhuhuhu. Dobra. A? Walcząc tylko przeciwko jednemu przeciwnikowi. Dobra. Będzie mi o wiele łatwiej. Pogonimy się wokół stołu. No chodź tu. Chodź tu do mnie. No kici, kici. Chodź tu, chodź tu. Za późno kliknęłam. Uciekaj, uciekaj! Tu gdzieś jest jakiś potwór. Świetnie!
Ktoś ich musiał ostrzec. Rozejrzyjmy się.
Okej.
Jaskier.
Okej. Muszę porozmawiać z Jaskrem, który ich ostrzegł. Szkło powiększające. Raczej mi nie jest potrzebne. Co tutaj tak krzyczy? Jakby jakieś potwory tu były. Nic tutaj nie widzę. Dratwa, szkło powiększające, szkło powiększające. Tu coś musi być. Zapiszmy i wejdźmy do środka. Przecież mam klucz! Wszystko od niego zabrałam, nie? No. Powinnam mieć klucz. Dlaczego Jaskier musi się mieszać w teorie spiskowe? Otwórz. Co tu jeszcze tak krzyczy? Nic nie widzę. O, tu są jeszcze jakieś drzwi. O, proszę. Tu był Jaskier, tak? Gdzieś. To jest godzina, jest 21, znaczy jest 21 minut. Ty, tam jest potwór!
Dziwnie się w życiu układa.
Kilka.
Zgnilec. Au! Czy to jest Saska? Nie, to są ci. Jakim tam było? Krew tu pojada. Kurde, nie przypomnę sobie go teraz. Ale dobra. W tym miejscu to będzie na tyle. Polecimy sobie dalej w następnych odcinkach, porozmawiamy z Jaskrem i z tymi wszystkimi ludźmi. Ogarniemy sobie resztę rzeczy. I tak, to by było na tyle, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.